Regulamin sklepu internetowego to serce każdego e-commerce. Regulamin sklepu internetowego to serce każdego e-commerce dlatego, że ten regulamin zastępuje umowę. Kiedy klient kupuje coś w Twoim sklepie internetowym, to zawiera z Tobą umowę. Zawiera tę umowę w wyniku złożenia zamówienia. W zależności od tego, co zamawia, taka umowa jest zawierana. Może zamawiać towary, książki, ubrania, elektronikę, jakiekolwiek inne produkty namacalne, fizyczne i wtedy dochodzi do zawarcia umowy sprzedaży. Ale mogą być to również treści cyfrowe. Kurs online, e-book, nagranie webinaru. Wtedy dochodzi do zawarcia umowy o dostarczenie treści cyfrowych. Mogą być to również usługi. Na przykład dodaję do koszyka konsultacje, jakieś warsztaty, udział w szkoleniu. Dochodzi wtedy do zawarcia umowy o świadczenie usług. Niezależnie jaka to jest umowa, jedno jest pewne. Ta umowa na pewno została zawarta. Co więcej, została zawarta na odległość. I to sformułowanie na odległość jest kluczowe. Umowa zawarta w internecie, umowa zawarta przez sklep internetowy, to umowa zawarta na odległość, co oznacza, że znajduje do niej zastosowanie ustawa o prawach konsumenta. I ta ustawa o prawach konsumenta jest tutaj kluczem. To jest podstawowy akt prawny, który sprawia, że bez regulaminu sklepu internetowego nie jesteś w stanie się obejść. Ustawa o prawach konsumenta nakłada na ciebie szereg obowiązków. Obowiązków związanych z tym, jakich informacji jesteś zmuszony dostarczyć konsumentowi. Te informacje najłatwiej jest przekazać w regulaminie sklepu internetowego. No bo gdybyś miał te wszystkie informacje zamieszczać gdzieś indziej, to zrobiłaby się z tego kobyła. Regulamin jest o tyle wygodny, że użytkownik na etapie składania zamówienia akceptuje ten regulamin, oświadcza, że się z nim zapoznał, ten regulamin jest dla niego wiążący. Właśnie dlatego ten regulamin jest sercem każdego e-commerce. No bo jak na przykład kupujesz samochód, zawierasz umowę ze sprzedawcą na piśmie, kupujesz mieszkanie, zawierasz umowę w formie aktu notarialnego. Ale gdy kupujesz w sklepie internetowym, to żadnej umowy nie podpisujesz, nie masz żadnego papieru do podpisu. Ale składając zamówienie, klient akceptuje regulamin sklepu internetowego i dochodzi do zawarcia umowy na odległość. Warunki tej umowy wynikają z regulaminu. Dlatego ten regulamin sklepu internetowego jest tak ważny. Ale nie tylko dlatego. Również dlatego, że oprócz ustawy o prawach konsumenta mamy również wiele innych aktów prawnych. Mamy ustawę o świadczeniu usług drogą elektroniczną. Mamy ustawę Prawo komunikacji elektronicznej. Mamy rozporządzenie o ochronie danych osobowych. Mamy rozporządzenie o bezpieczeństwie produktów, ustawę o informowaniu o cenach towarów i usług, ustawę o dostępności niektórych produktów i usług. Mamy bardzo dużo różnych aktów prawnych, które mają wpływ na rynek e-commerce i które mają również wpływ na regulamin. Regulamin to podstawowy sposób na zrealizowanie tych wszystkich obowiązków w warstwie widocznej dla użytkownika.
Regulamin sklepu internetowego to ten dokument, który twój klient widzi, z którym może się zapoznać. Ja wiem, oczywiście na etapie składania zamówienia mało kto ten regulamin czyta, ale kiedy pojawiają się jakieś pierwsze problemy z zamówieniem, nie dotarło na czas, albo coś jest uszkodzone, chcemy złożyć reklamację, chcemy odstąpić od umowy, nagle do tego regulaminu się zagląda i szuka się możliwości. I teraz też to, co jest ważne i to, przed czym przestrzegam. Regulamin nie służy do tego, żeby zabezpieczyć się nadmiernie kosztem konsumenta. To jest oczywiście pokusa każdego przedsiębiorcy internetowego, żeby ten regulamin wykorzystać do tego, żeby móc odpierać z łatwością wszystkie ewentualne zarzuty konsumenta. Ale nie, nie do tego służy regulamin, bo jeżeli przesadzisz z tym nadmiernym zabezpieczeniem swoich interesów kosztem konsumenta, to prawdopodobnie wpadniesz w klauzule niedozwolone, za które możesz zostać ukarany. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów może skontrolować Twój sklep, może skontrolować Twój regulamin i stwierdzić, że zawiera on klauzule niedozwolone. Co więcej, oprócz tego, że za te klauzule możesz dostać karę finansową, to te klauzule i tak nie są wiążące dla konsumenta. Więc nawet jeżeli w swoim regulaminie zawrzesz jakieś postanowienia faworyzujące Ciebie w stosunku do konsumenta, one i tak nie będą dla konsumenta wiążące i konsument w razie sporu z Tobą i tak będzie mógł powiedzieć, że one nie wiążą. Nie wiążą dlatego, że mamy w kodeksie cywilnym regulację poświęconą klauzulom niedozwolonym i zresztą kodeks cywilny to kolejny akt prawny, który ma znaczenie w kontekście regulaminu sklepu internetowego. Także powtórzę raz jeszcze, dobry regulamin to serce każdego e-commerce. Dobry regulamin to ja często mówię klientom taki, który zawiera minimum wymagane przez przepisy. To nie jest miejsce, żeby tutaj rozbudowywać jakieś postanowienia na niekorzyść konsumenta. To jest miejsce, żeby zrealizować wszystkie wymogi prawne, żeby te wymogi prawne zostały właściwie zaadresowane w regulaminie, żeby nie wystawiać się na strzał. Jeżeli masz regulamin niezgodny z prawem, jeżeli masz regulamin zawierający klauzule niedozwolone, jeżeli masz regulamin nieaktualny, wystawiasz się niepotrzebnie na strzał, bo to jest dokument dostępny na twojej stronie. Natomiast to, co praktycznie mogę ci powiedzieć, to żeby ten regulamin właśnie nie szedł za daleko. Masz to minimum wymagane przez przepisy, ewentualne sytuacje sporne nie rozstrzygasz w regulaminie na niekorzyść konsumenta, co przenosisz to do indywidualnej obsługi klienta. Czyli jeżeli klient ma jakieś zastrzeżenia, to zamiast bombardować go na podstawie paragrafu piątego ustęp trzy nie przysługują ci takie uprawnienia, lepiej z nim to rozegrać psychologicznie. Dlatego, że masz bezpieczny regulamin i masz też większą szansę na obsługę tego klienta w sposób satysfakcjonujący. Wiadomo, że stany faktyczne mogą być różne i konsumenci również mogą być różni. Ale pamiętaj, że w Unii Europejskiej, w tym w Polsce, mamy taką trochę fiksację na punkcie ochrony konsumenta i nie warto już w tej pierwszej warstwie, w tej warstwie dokumentu, regulaminu przesadzać, zabezpieczać się, bo to i tak będzie nieważne i może sprowadzić na ciebie problemy.
No jeżeli już wiesz, że ten regulamin sklepu internetowego to serce każdego e-commerce, jeżeli już wiesz, że o ten regulamin sklepu internetowego trzeba właściwie zadbać, to możesz sobie zadać pytanie, jak taki regulamin sklepu internetowego napisać. I to może się wydawać proste, bo możesz na przykład poprosić ChatGPT, żeby ci wygenerował taki regulamin. Możesz znaleźć jakiś wzór w Google, możesz skopiować od konkurencji, ale przestrzegam przed takimi rozwiązaniami. Oczywiście w pewnym sensie dlatego, że one ingerują w mój interes ekonomiczny. Ja zarabiam na tym, że piszę regulaminy dla klientów, ja zarabiam na tym, że sprzedaję swoje szablony, ale nie tylko o to chodzi. Chodzi o to, że na przykład ChatGPT wypluwa dokumenty wyglądające na pozór profesjonalnie. Generujesz taki dokument, generujesz taki regulamin i wydaje ci się, że on jest super, bo tak wygląda na pierwszy rzut oka. Problem pojawia się, gdy wejdziesz w szczegóły. Nie bez powodu mówi się, że te wszystkie narzędzia sztucznej inteligencji halucynują. I ostatnio mieliśmy chociażby takie sprawy, gdzie nawet profesjonalni prawnicy w argumentacji przedstawionej sądowi powoływali się na orzeczenia nieistniejące. Takie orzeczenia, które wypluło narzędzie oparte o sztuczną inteligencję, które halucynowało. Więc jeżeli prawnik często ma problem ze zweryfikowaniem tego, czy ChatGPT czy inne narzędzie wypluwa mu właściwe informacje, to w jaki sposób ty miałbyś to zweryfikować? Może się okazać, że ten dokument, który na pierwszy rzut oka wygląda fajnie, ma mnóstwo klauzul niedozwolonych, albo co gorsza jest niedostosowany do twojej indywidualnej sytuacji w twoim sklepie. I oczywiście możesz powiedzieć, że przecież każdy sklep internetowy działa podobnie. Mamy koszyk, mamy formularz zamówienia, konto użytkownika, wszystko działa podobnie, to jest ustandaryzowane. To prawda, ale za każdym razem, gdy pracuję z klientami nad ich wdrożeniami, okazuje się, że pewne szczegóły są mm, inaczej zaopiekowane i warto, żeby regulamin na te szczegóły reagował. Więc po pierwsze ChatGPT odradzam. Jeżeli chodzi o szablony z internetu, jest ich dużo, płatnych i bezpłatnych. Z bezpłatnymi jest ten problem, że nigdy nie wiesz, kto za tym stoi, kto cię za tym podpisuje, czy faktycznie możesz się do kogoś zwrócić w sytuacji, w której ten regulamin okazałby się niewłaściwy, nierzetelny, w której, w której spotkałbyś się z kontrolą ze strony U O K I K u, zostałaby nałożona na ciebie kara. Nie masz możliwości do nikogo roszczeń zwrotnych kierować. No i znowu, to jest ten sam problem co z czatem G P T. Może jakiś dokument wyglądać profesjonalnie na pierwszy rzut oka, ale może się okazać, że ty nie jesteś w stanie zweryfikować, czy faktycznie wszystko jest tak, jak być powinno. Jeżeli chodzi o szablony płatne, to oczywiście ja mam takie w ofercie, oczywiście inni prawnicy również mają. To już do ciebie należy decyzja, w jaki sposób oceniasz wiarygodność tych szablonów. Jeżeli już korzystasz z tych szablonów, to pamiętaj też, żeby zawsze je dokładnie przeczytać. Ja na przykład w swoich szablonach zawieram komentarze do konkretnych postanowień, żeby wytłumaczyć, co i jak wypełnić. Ale czasem zdarza się tak, że klient kupuje szablon, nie ma czasu, powiela go bezrefleksyjnie, nie wypełnia właściwie i mimo że ma fajny szablon, to i tak nie do końca wszystko gra. Więc tutaj zawsze jak kupujesz szablon, również zwróć uwagę, żeby ten szablon dostosować do swojej sytuacji.
Są też również na rynku kreatory dokumentów. Sam jestem partnerem merytorycznym jednego z takich kreatorów, Bezpieczny Biz. One pozwalają ci wygenerować taki regulamin, odpowiadając na pytania. To jest fajne, bo nie musisz doca czytać, nie musisz się zastanawiać, jak wypełnić. Kreator tworzy to dla ciebie na podstawie odpowiedzi na pytania. Ewentualny minus jest taki, że nie możesz tam wprowadzać samodzielnych zmian. I czasem klienci, którzy korzystają z tego generatora, piszą do mnie, że mają pewną specyficzną sytuację i ten kreator nie jest w stanie jej zaspokoić. Faktycznie jak czasem jest, wtedy taki doc sprawdza się lepiej. Więc to są te sposoby, w jaki możesz wejść w posiadanie regulaminu. I jeszcze jeden sposób, który chciałem odradzić, to kopiowanie bezrefleksyjne regulaminów od konkurencji. Po pierwsze, taki regulamin może być chroniony prawem autorskim. Więc jeżeli kopiujesz czyjś regulamin, naruszasz czyjeś prawa autorskie. Ale po drugie, często jest tak, że te regulaminy innych sklepów same w sobie zawierają jakieś kontrowersyjne postanowienia. Czasem świadomie, czasem nieświadomie. Nieświadomie wtedy, kiedy ktoś powiela błędy z innych regulaminów i po prostu taki regulamin dalej rozpowszechnia. A czasem jest tak, że te błędy są nawet nie błędy, co kontrowersyjne postanowienia balansujące na granicy klauzul niedozwolonych są wprowadzone intencjonalnie przez dużych graczy. Tutaj też przestrzegam przed wyciąganiem takich wniosków, że jeżeli widzisz coś na stronie jakiegoś dużego gracza, to to na pewno jest prawidłowe. Powiedziałbym, że wręcz odwrotnie. Często ci duzi gracze mają działy prawne, mają prawników, mają budżety na ewentualne postępowania sporne i celowo próbują do tych regulaminów przemycać takie postanowienia, które w razie sporu nie jest pewna ich ocena, ale one działają na ich korzyść. Jeżeli ty jesteś mniejszym graczem, mikroprzedsiębiorcą, skopiowanie takiego regulaminu od konkurencji może się okazać po prostu strzałem w kolano, czy też w stopę, jak to się tam mówi. No i to są te sposoby, w jaki sposób <laughs> możesz wejść w posiadanie regulaminu. Ja nagrywam ten filmik dlatego, żeby ci opowiedzieć również, co w takim regulaminie powinno się znaleźć, jeżeli miałbyś ochotę taki regulamin samodzielnie napisać. I tutaj ta zawartość tego regulaminu jest naprawdę obszerna, dlatego że jest coraz więcej tych aktów prawnych, które to regulują. Wspominałem o ustawie o prawach konsumenta, wspominałem o kodeksie cywilnym, ustawie o świadczeniu usług drogą elektroniczną, o dyrektywach europejskich, o omnibusie, o rozporządzeniu o ochronie danych osobowych, o akcie o usługach cyfrowych. Mnóstwo tego jest i to przekłada się na dość pokaźną obszerność tego regulaminu. Bo to jest częsty zarzut, który kieruje się do prawników, że słuchajcie, dlaczego wy wszystko psujecie? Dlaczego regulamin sklepu internetowego, który powinien dawać jakąś wartość konsumentowi, ma na przykład siedemnaście stron i jest tak dziwnie napisany? Ano dlatego, że żyjemy w takim systemie, w którym mamy bardzo dużo aktów prawnych, które wprowadzają pewne rygorystyczne obowiązki. Chociażby rozporządzenie o aktu o usługach cyfrowych D S A, który nakłada na nas obowiązek zawarcia w regulaminie konkretnych postanowień dotyczących procedur odwoławczych, moderowania treści, zgłaszania nielegalnych treści. Jak spojrzysz do jakiegoś regulaminu, który zawiera postanowienia w zakresie D S A, to okaże się, że jest tam mnóstwo tekstu formalnego, nie dlatego, że prawnikowi tak się podobało, ale dlatego, że po prostu mamy takie, a nie inne wymogi prawne. Cytując klasyka, taki mamy klimat. I oczywiście można to napisać bardziej lub mniej formalnie, tu wkraczamy w takie rejony legal designu, ale ja przestrzegam też bez, przed takim bezrefleksyjnym legal designem, który polega po prostu na pisaniu własnymi słowami o wszystkim, bo może się okazać, że taki regulamin napisany według złych standardów legal designu, źle postrzeganych, źle rozumianych, znowu jest naszpikowany klauzulami niedozwolonymi albo jest nielogiczny, nieuporządkowany i nie daje realnej wartości. Więc nie zniechęcaj się, że w tym regulaminie musi się dużo znaleźć. Owszem, musi, niestety takie mamy prawo e-commerce i niestety Unia Europejska idzie w tym kierunku, coraz więcej tych regulacji z roku na rok w zakresie prawa sprzedaży internetowej dokłada. No i ja nagrywając ten poradnik wideo zastanawiam się, jak do tego podejść. Czy opowiadać teraz Ci o wszystkich częściach tego regulaminu, czy pokazywać Ci na ekranie przykładowe postanowienia, no bo oczywiście mógłbym tak zrobić, ale obawiam się, że będziemy wtedy tutaj siedzieć godzinę, a i tak przecież nie będziesz robił zrzutów ekranu i tak nie będziesz sobie tego wszystkiego zapisywał w postaci graficznej, czy też w głowie, żeby to wykorzystać. Dlatego mam dobrą wiadomość. Jest też wersja tekstowa. Poświęciłem jej mnóstwo czasu, pisałem tą wersję tekstową na podstawie swojego szablonu regulaminu i tam paragraf po paragrafie omawiam, co w takim regulaminie sklepu internetowego musi się znaleźć. Omawiam postanowienia wstępne, omawiam definicje, omawiam procedurę złożenia zamówienia, chwilę zawarcia umowy, rozdzielam sprzedaż treści cyfrowych, towarów, usług, posiłkuję się opiniami na temat produktów, wskazuję procedury odwoławcze, reklamacyjne, zasady odpowiedzialności za niezgodność z umową. To wszystko opisuję w tym swoim poradniku tekstowym, punkt po punkcie, żebyś w każdej chwili mógł do niego zajrzeć i sprawdzić, odnieść to do swojego regulaminu, który piszesz, bądź który już masz i chcesz zweryfikować, czy jest zgodny z prawem. Co więcej, w tym poradniku tekstowym jest zawartych dużo przykładowych postanowień. Czyli oprócz tego, że omawiam, co w regulaminie powinno się znaleźć, wskazuję tam również przykładowe postanowienia, którymi możesz się zainspirować przy pisaniu swojego regulaminu. No i oczywiście mogę teraz otworzyć ten swój artykuł na ekranie i punkt po punkcie omówić go w tym wideo, ale uważam, że to nie ma sensu. Dlatego, że ze swojego doświadczenia jako wzrokowiec wiem, że pewne wymagające tematy wolę przyswoić sobie na ekranie niż tylko o nich słuchać. Dlatego jeżeli dotarłeś do tego miejsca, dotarłeś do tego miejsca dlatego, że chciałbyś dowiedzieć się, jak samodzielnie napisać regulamin sklepu internetowego, to w tym momencie przejdź do opisu odcinka, kliknij tam link i przeniesiesz się do wersji tekstowej poradnika.
Ten poradnik ma obszerny spis treści i będziesz mógł tam wyłuskać konkretne paragrafy, na których chcesz się skupić. Dzięki temu ja teraz nie będę przez godzinę zamulał i opowiadał o tych wszystkich konkretnych postanowieniach. Gdy uznasz, że potrzebujesz tej wiedzy, klikniesz w link, przejdziesz do wersji tekstowej i zapoznasz się ze wszystkim na ekranie wraz z przykładowymi postanowieniami. Ten poradnik jest totalnie bezpłatny. Oczywiście jest dość długi, dlatego że temat regulaminu jest dość długi, o czym już, mam nadzieję, zdążyłem Cię przekonać. Więc zapraszam do tego poradnika, a jeżeli byłoby tak, że nie masz czasu, ochoty, chęci na pisanie samodzielnego regulaminu, to przygotowałem również płatny pakiet. Możesz w ramach tego pakietu kupić sobie gotowy regulamin, gotową politykę prywatności, formularz odstąpienia, formularz reklamacyjny i zalecenia wdrożeniowe dotyczące checkboxów, klauzul informacyjnych, wszystkiego tego, co sklep internetowy musi mieć, żeby działać zgodnie z prawem, to też znajdziesz w tej, w tym linku, który jest w opisie tego odcinka. Zachęcam, zapraszam. Mam nadzieję, że rzuciłem Ci jakiś taki wstępny obraz, o co chodzi z tym regulaminem, dlaczego ten regulamin sklepu internetowego jest ważny, dlaczego trzeba się na nim skupić i dzięki temu będziesz w stanie zrozumieć, że faktycznie prowadząc sprzedaż internetową powinieneś się tego regulaminu przyłożyć. Podsumowując, regulamin sklepu internetowego to serce każdego e-commerce. Regulamin zastępuje umowę. Nie ma spisanej umowy, umowa jest zawierana poprzez złożenie zamówienia. Regulamin akceptuje użytkownik i wyznacza to, wyznacza to warunki umowy, ale te warunki nie mogą być dowolne. Te warunki muszą być wolne od klauzul niedozwolonych i te warunki muszą realizować wszystkie obowiązki prawne wynikające z wielu różnych aktów prawnych, które mieszczą się w tym pojemnym pojęciu prawa e-commerce. No i powtórzę jeszcze tą swoją praktyczną poradę, którą często mówię klientom. Lepiej mieć w regulaminie mniej niż więcej. W regulaminie spełniamy formalne obowiązki, koncentrujemy się, żeby był zgodny z prawem, wolny od klauzul niedozwolonych, a ewentualne problemy z klientem staramy się rozwiązywać psychologicznie w ramach indywidualnej obsługi klienta, indywidualnej korespondencji. Nie wystawiamy się na strzał z dziurawym regulaminem, nie wystawiamy się na strzał z regulaminem zawierającym klauzule niedozwolone. Po prostu mamy regulamin zgodny z prawem, wszystko inne dzieje się na zapleczu. Co nie oznacza oczywiście, że zachęcam do niezgodnego z prawem traktowania klientów na tym zapleczu, ale tam można więcej psychologicznie ugrać niż w samym regulaminie. No dobrze, to chyba wszystko, o czym chciałem Ci w tym wideo opowiedzieć. Mam nadzieję, że było dla Ciebie przydatne, pomocne. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące regulaminu sklepu internetowego, nie wahaj się do mnie napisać. Zostaw komentarz pod tym materiałem, bądź napisz do mnie indywidualnie. No i przede wszystkim zapoznaj się z tą wersją tekstową poradnika, bo ona niesie największą wartość, pokazując Ci przykładowe postanowienia do regulaminu, omawiając krok po kroku, co musisz zrobić, żeby taki regulamin zgodny z prawem napisać. Wielkie dzięki za uwagę, trzymaj się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć.